Przeprowadzka Anny i Grzegorza Bardowskich zbliża się już wielkimi krokami. Ostatnio Anna Bardowska pokazała fanom wnętrza kuchni w nowym domu. Rolnicy zadbali o miejsce do przechowywania oraz sprawili sobie dwie zmywarki. Anna i Grzegorz Bardowscy poznali się na planie Rolnik szuka żony i obecnie wiodą szczęśliwe życie jako małżeństwo, wychowują dwójkę pociech oraz starannie relacjonując rodzinną sielankę w mediach społecznościowych. W ostatnim czasie na profilach pary najczęściej można obserwować ich przygotowania do przeprowadzki. Bardowscy kilka lat temu rozpoczęli bowiem budowę wymarzonego domu i w ostatnim czasie na bieżąco dokumentują postępy w pracach remontowych w sieci. Anna Bardowska regularnie pokazuje fanom kolejne zakątki nowego gniazdka zarówno na Instagramie, jak i swoim kanale na YouTubie. Celebrytka chwaliła się już na przykład łazienką z ukrytym przejściem do pralni, oryginalnym oświetleniem czy nowoczesną sypialnią, w której zamontowano huśtawkę. Kilka dni temu Bardowska poinformowała fanów, że prace na zewnątrz jej domu idą pełną parą i przeprowadzka rodziny do nowego gniazdka zbliża się już wielkimi krokami. Wygląda na to, że celebrytka nie rzucała słów na wiatr. W sobotę rolniczka pochwaliła się na Instastories ujęciami wykonanymi w niemal całkowicie urządzonej kuchni. Ania i Grzegorz zdecydowali się na czarne kuchenne meble oraz szare blaty. Surowy wystrój pomieszczenia przełamali zaś elementami z jasnego drewna, w tym podłogą oraz zapewniającymi mnóstwo miejsca do przechowywania szafkami. Liczne półki z pewnością nie będą świeciły pustkami. Bardowscy zdążyli już bowiem zainwestować w całkiem pokaźną kolekcję talerzy, misek, kubków oraz innych niezbędnych akcesoriów. By ułatwić utrzymanie porządku w kuchni, para sprawiła sobie także aż dwie zmywarki. Niestety, jak przyznała Bardowska, jej mąż zdecydował się na modele, których obsługa okazała się nieco zbyt skomplikowana.
Przyjechał szef całego zamieszania, takie zmywarki mi wybrał, że musi mnie nauczyć obsługi albo jakiś film muszę obejrzeć, zdradziła celebrytka. Na pierwszych sobotnich ujęciach Bardowskiej z nowej kuchni można było zobaczyć sterty talerzy oraz akcesoriów piętrzących się na blatach. Podczas aranżacji pomieszczenia celebrytka nie uniknęła też drobnych niedogodności, zakupione przez nią podkłady do szafek okazały się bowiem zbyt małe. Niedługo później Ania pochwaliła się jednak, że udało jej się rozpocząć organizację kuchni i zagospodarować część szafek. Pierwsze szafki gotowe, napisała na Instastories, przy okazji prezentując obserwatorom ustawioną na półce nakrapianą zastawę. W nowiutkiej kuchni Bardowskiej nie mogło rzecz jasna zabraknąć ekspresu do kawy. W sobotę celebrytka uczciła więc zbliżającą się przeprowadzkę kubkiem ciepłego napoju. Pierwsza kawa w nowym domu, ogłosiła z dumą.